Co to za wideo?
No wideo.
Wyglądamy jak zombie.
Tak. Wyglądamy jak zombie. Ciemna noc. dwudziesta pierwsza trzydzieści. Przyjechaliśmy sobie na łódeczkę.
Już jest dwudziesta druga.
Już jest dwudziesta druga. Przyjechaliśmy sobie tutaj z dziećmi i sobie wypoczywamy. Zaczynamy weekend, kochani, zaczynamy długi weekend.
Czas na transformację taty. Dobra, nie miałem.
Dzień dobry, kochani. Dzień pierwszy, pobudka. Świeżo wszyscy wstali.
Ja nie chcę wstawać.
Nie chcesz wstawać?
Nie.
Ja nie chcę być na filmie.
Taka zaspana.
A ja chcę pograć.
Tam proszę o to. Reszta ekipy.
Proszę mnie nie nagrywać.
I jeszcze tutaj jeden śpi, malutki.
Jaki malutki?
Z małych największy.
Dobra.
Dobra, lecimy Malwiśka. Malwiśka się przebiera i lecimy do Biedronki na zakupy.
Nie.
Tak. I poranne śniadanko zjedzone. Sprzątamy, sprzątamy yy, i pomału się zbieramy. Pogoda super. Patrzcie. To jest to, co lubimy, tak?
To to
I hej, pokażę wam jeszcze, dzieci wypływają na regaty dzisiaj, wiecie? Regaty to chyba nie są, ale będą się na pewno uczyć. Patrzcie, jakie małe dzieci. Tutaj pani sobie pije kaweczkę. Jak pani smakuje taka kawka?
Tak, bardzo, bardzo smaczna, bardzo. Takie widoki piękne.
Bardzo ładne widoki. Tak i patrzcie, dzieci popłynęły. Prawda? Ile mają lat? Z pięć? Z sześć? No mniejsze od Malwinki.
Fabcio już mówi, że też by chciał takim popływać.
Tak, babcia już by też chciała. Moglibyśmy go gdzieś zapisać.
Teraz to naprawdę gorąco, nawet i tu wiatru nie ma.
Nie ma wiatru. Najgorszy jest wiatr, pamiętajcie. Słuchajcie, dopłynęliśmy do miejscowości Guzianka. Miśka za ster wraca. Nie wraca, tylko siada. I obserwujemy, co my tutaj mamy. Za tym przesmykiem kierujesz się na szlak i tam się skręca i jest, i jest śluza. A my tutaj patrzymy w Guziance jakiś slip.
To mamy popłynąć do śluzu.
Jest slip, jest dźwig. U góry domki.
Pensjonat Janus.
Ja kiedyś miałam drzewo przy domu i ktoś wywalił drzewo do wody.
No. Naprawdę?
Jest guzianka. Niestety my się nie będziemy dzisiaj śluzować, bo wracamy do Mikołajek i nie mielibyśmy czasu. Stracimy tutaj godzinę, tam godzinę. Będziemy dwie godziny do tyłu. Ale infrastruktura jak najbardziej przygotowana pod wszystko.
A bo potem to ich tam ileś, ileś wpływa, tak?
Tak, wpływa ich jakaś określona tam ilość. Yy, drzwi się zamykają. Woda się podnosi, drugie drzwi się otwierają i tyle.
Czarny zarąbisty.
Za co on ją trzyma?
Mówiłem, że nie czarny.
Siwy, ale fajny.
A dziś tata startuje dronem na wakacjach.
Get wild. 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 Get wild.